Hejo, hejo, hejo! Wpadam dzisiaj do Was z bardzo prostym pomysłem na śniadanie. Zastanawiałem się, żeby takiej serii po prostu nie ruszać, żeby zrobić po prostu pomysły na obiad, pomysły na śniadanie i jakieś deserki, żeby to troszkę tematycznie ruszyć, żebyście mieli wszystko poukładane. I dzisiaj przychodzę z jednym z fajniejszych przepisów, którym ostatnio Karolina pokazywała Wam na vlogu, czyli jajka w pesto. Jest to naprawdę banalny, prosty przepis, smaczny i to chyba jest najważniejsze, żeby dania nam smakowały. Użyjemy pesto z rukoli, możecie użyć pesto z pomidorów, to tylko zależy od Waszych preferencji. Zaznaczam, że przepis jest prosty, więc na pewno Wam się uda. To co? Zaczynamy. A co potrzebujecie, moi drodzy, do tego przepisu? Oczywiście jajka, nasz najważniejszy składnik, czosnek i oliwa. Możecie użyć oliwę czosnkową, jeżeli macie. Pesto dzisiaj z rukoli, zielone. Będzie na zielono i odrobinę bazylii na samą górę. No i oczywiście sól. Możecie dodać oczywiście też pieprzu. Jeżeli chodzi o pesto, możecie użyć też czerwonego pesto z pomidorów. Nie musi to być akurat to z rukoli. To co? Zaczynamy. Posiekam czosnek i usmażymy go na patelni. Na to wrzucimy jajka. Teraz wasze pesto wymieszajcie troszkę. O. I teraz wrzucimy tutaj do jajek. Najpierw tak, zaraz wymieszamy, żeby tutaj brudnej łyżeczki z powrotem nie wkładać <laughs> specjalnie do tych jajek. Teraz tutaj troszkę wymieszamy. Cyk, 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 żeby się połączyło. O, białka nam się zetną. Możecie użyć 4 jajka, zależy jaką rodzinkę macie, wiecie, wiadomo, jak będziecie robili dla siebie, to 2 jajka wystarczą. Dobrze, jak mamy to pesto dodane, teraz na to idzie sól. Pieprz też musi być u Dariusza. Zwiększamy odrobinę ogień i teraz przykrywamy, żeby nam się to ładnie ścięło. I musimy po prostu czekać. To jest tak proste, naprawdę. Podsmażyć odrobinę czosnku, jeżeli macie oliwę czosnkową, na to jajka, pesto i przykrywamy. Dobrze, sprzątamy teraz kuchnię oczywiście, bo mamy na to czas i pokroimy sobie świeże pieczywko. Stół przygotowany na nasze śniadanie. Zobaczmy, jak jajka. O wow, widzę, że już prawie gotowe.
Dobrze, moi drodzy, ja wołam resztę domowników i zabieram się za zjedzenie tego wspaniałego śniadanka. Jak widzieliście, przepis jest banalnie prosty. Myślę, że fajnie by było zrobić takie serie pomysł na śniadanie, pomysł na obiad, pomysł na deserki, żebyście mogli znaleźć coś może dla Was nowego, bo ja często gotuję w kółko podobne rzeczy. No i może znajdziecie coś nowego dla siebie. Ja się z Wami już żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji i o tym, że jeżeli zrobicie takie śniadanie, oznaczcie mnie na Instagramie, a ja to udostępnię u siebie. Trzymajcie się. Pozdro. DG.
Last call, 20 minutes, you're done here alone.